Jutro są mecze na chłopów?
Chyba tak.
Wracaj! Pablo! Nie możemy drogów dawać ich akcji!
Wejdź, wejdź, wejdź!
Lepiej!
Tak jak ten.
I gol! Chyba. Ale.
Tak? Zaczęliście aż tyle szybciej?
Dawaj, jedną.
Dawaj, trzeba mocno wybiegać teraz.
5.
Co? Jutro też ty nagrywasz?
Wątpię.
Dobre, dobre, dobre pierwsze.
Ja tu nie byłam już w listopadzie? Nie.
Nie wiem.
Mamy fajne rozwiązanie.
Winter Cup.
Daniel kiedyś kupił kurtkę podgrzewaną. Nie działa.
Nic nie daje ta kurtka. Nic kompletnie.
Ja mam taką, w której wyglądam jak bałwan.
Jak co?
Jak bałwan, bo jest do kostek.
18.
Dużo.
18?
А завтра
Що?
Може прийде. А котрий матч?
18.
Piłka przez 70 minut piłka była więcej w powietrzu niż na ziemi. To była gra przyjął, stracił. No wolne pole daleko było.
No przyjdzie lewa, lewa, Nikol, lewa!
Kurwa!
Tak, po prostu złego zawodnika z brzegu zabrałem.
Każdy to nazywa jak chce.
Albo on trafił na złego trenera.
To jest niewiarygodne.
6.
Jesteśmy na dobrej drodze.
6 minut! A ile ma jest? Trzema.
O, trzeba było powiedzieć, że nie.
Nie, jeszcze by się spiął.
Nie, bo jeszcze się spiął, no właśnie.
Jedzie.
Nie, jeszcze się z pięcioma.
Słuchaj.
Przed meczem.
Nawet nie było trzech, bo oni w ogóle...
No.
Brawo!
Nie dawaj, nie dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jesteśmy.
Zająć się już, tak?
Oni tak spierdoli ten sezon, nie jest transfer. Dawaj, dawaj, bo jeszcze walczymy! Nasz nie, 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 nie.
Faulu?
Graj, graj.
A ty sprawdź się dzwoni.
Daj strzał albo ja dostałem na strzał, nie dostałem. I potem To masz Przemka koszulkę.
O! O!
Ej, to co, wszyscy, każdy ma koszulkę, tak?
Mokra torba.
14.
To daj na mnie tą bezimienną, jak nikt nie ma. Nie, to jest moja akurat.
Ale w miarę.
A tu jest jeszcze, to jest Przemka.
Tu jest twoja?
A to chuj w dupę.
Jest jakbyś biegł do końca, ona była taka.
Też nie jestem zwolennikiem.
Tam co poszedłeś, wiesz, bo ja ci dałem taką, ona by stanęła, nie? Tam to.
Ja leciałem do końca na pewno.
Ale chodzi mi o to, że jakbyś biegł, nie?
Ja biegłem do końca. Nie w ogóle. A to jest
Wiem, ale chodzi mi o to, że
Bo nie zapam.
Kurwa. W zasadzie chłopaki prowadzili
Nie, szczerze to chyba 5 bramek z rzędu straciliśmy, że ja byłem z przodu, ale nawet nie brałem udziału w tej akcji, w której była bramka.
Ja pierdolę. Tylko popatrzyłem, Klocek. Będę oglądał.
Się rzuca mu kurwa 20 piłek, z tego było dokładnie nic. Zero. Dawaj, dawaj, dawaj! Wiesz, ja mówię, to jest jeszcze inna sprawa, jak jest jakiś ruch, coś, dostaje piłkę w ziemię. Ale przy nim kurwa stoi dwumetrowy drągal, temu napierdala kurwa granaty.